Niezależnie od tego, co wmawia nam się we współczesnym społeczeństwie o równouprawnieniu, o tym, że kobiety i mężczyźni są niezależni, że mogą prowadzić swoje życie, każda kobieta, nawet najbardziej zatwardziała feministka, w środku siebie ma pragnienie tego, żeby odpuścić kontrolę i żeby oddać się całkowicie mężczyźnie, żeby to on przewodził, żeby to on kierował ją w życiu, żeby to on sugerował różne, różne rzeczy. I to się tyczy tak naprawdę każdego etapu relacji i takich prostych rzeczy, jak to, gdzie pójdziemy dzisiaj zjeść kolację, poprzez tak duże decyzje życiowe związane z tym, gdzie będziemy mieszkali przez kolejne 10 lat. I kobieta, gdy oddaje się w pełni facetowi, któremu ufa, może całkowicie się rozluźnić, może całkowicie odpuścić i jest to dla niej wspaniały, błogi, bardzo zgodny z jej naturą stan. Kobiety pragną być zaopiekowane, być traktowane czasami trochę jak takie dziewczynki, które nie do końca jeszcze wiedzą, na czym polega życie i są trochę zagubione, nie mają pełnego przeświadczenia co do tego, czy podejmują same właściwe decyzje. I to wszystko oczywiście też przenosi się na sferę łóżkową i tego, że kobiety pragną być w tym łóżku prowadzone przez mężczyznę na zasadzie uległości i dominacji, o czym mówię zresztą w bardzo wielu moich materiałach.